W tym filmie przedstawię Wam rodziców całej tej trójeczki, która jest na licytacji. W niedzielę kończy się licytacja o godzinie dwudziestej. Płowka, czarna i szpak, chociaż może być różnie. Płowka to raczej na pewno samiczka, czarna lub czarny i szpak lub szpaczka, bo e, tutaj e, akurat e, rodzice są tacy drobniejsi, więc to może być drobniejszy samczyk, a tu matka jest potężna, więc może to być taka potężniejsza samiczka. Tu raczej jest chyba pewne, że jest to samiczka, chociaż nigdy sobie e, za takie stwierdzenie ręki człowiek nie da uciąć. Także zaprezentuję tutaj zaraz rodziców. Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. Dziś przedstawię rodziców młódków, których licytacja się kończy jutro o godzinie dwudziestej. Płowka e, czarnego i szpaka. Miałem wiele zapytań, żeby pokazać rodziców, więc dzisiaj ich e, pokażę e, całą trójkę. Wcześniej nie było też czasu, także zapraszam tutaj do oglądania kanału. O, tutaj siedzi tata płowej. Mam nadzieję, uda się ich zgonić i połapać i zaprezentować. Jesteśmy tu w gołębniku rozpłodowym. Udało mi się ich tutaj zatrzymać, przymknąć. Także będę mógł Wam pokazać rodziców młódków, które są licytowane. Tu jest też mamusia, ta nakrapiana. Także po kolei teraz zaprezentuję rodziców. Więc tak, pierwsza na licytacji jest samiczka płoweczka. Tu jest tata. Można zobaczyć. Tu nie ma co, jak się popatrzy na tego gołąbka, to nie trzeba już nic więcej mówić. Gołąbek jest przewspaniały. To jest mój gladiator. Tak go nazywam. To jest tata, tata płowej, płowej samiczki. Gołąbek jest przesuper. Pokażę jego samiczkę. Tutaj jest jego samiczka. Jest to e, samiczka po super mojej lotniczce, która przez ostatnie lata super u mnie lata, a jej ojcem jest oryginał od Jurka Koźlika, brat Złotej Olimpijki e, z Poznania. Mam trzy siostry na rozpłodzie. E, też piękna samica. Ona jest najładniejsza chyba z tych, e, z tych siostrzyczek, przynajmniej mi się najbardziej podoba. Ale to jest też kwestia potem dobrania partnera, więc ta akurat ma gladiatora, bo wydaje mi się tworzą super parę.
O, tak wygląda. Tutaj też plecy. Super. Mam nadzieję, że to widać. Jest super umięśniona. O gladiatorze to nawet nie wspominam, że jest przepięknie umięśniony. O, także to są, to są rodzice płowej, płowej samiczki. No i tutaj pokażę teraz rodziców drugiego gołąbka na licytacji. Czarnej też prawdopodobnie samiczki. Tu jest czarny, syn starej czarnej. W ten sposób wygląda. Moja stara czarna, może jak ktoś kojarzy, była też z tym płowym sparowana. Także tu jest, tu jest syn mojej starej czarnej. Stara czarna wydaje super gołębie. Kto tam oglądał filmiki z początku wlotów zeszłorocznych, to wie, że dzieci czarnej czołowo siadały na oddział, zdobywały czołowe konkursy, także bardzo dobre gołąbki. Także jego córeczka jest prawdopodobnie córeczka na licytacji. I zaraz tu pokażę jego, jego żonkę. Także widać taki wesoły, bardzo aktywny samczyk. Tu mamy mamusię e, czarnej samiczki, partnerkę czarnego. Jest to córka e, dziewięćset jeden i e, Sztola. O, dziewięćset jeden, jedna z podstawowych moich, czy właściwie podstawowa samica rozpłodowa. Jedna z dwóch, trzech najbardziej podstawowych. Nie wiem, czy po dziewięćset jeden najwięcej dzieci na gołębniku nie mam. Od razu te dzieci przeznaczam do rozpłodu, bo, bo są super. Więc tu jest córka dziewięćset jeden, matka, matka wspomnianej e, czarnej. Bardzo dobry materiał, jej siostra miała pięć koeficjent w kategorii C, niezliczoną ilość dobrych konkursów, także kto ogląda moje filmy, wie, co to są za gołąbki. Więc tu jest, tylko rodziców chciałem pokazać. Ma-, mamusia, mamusia czarnej. Tak wygląda. No i tutaj rodzice e, szpaka lub szpaczki. Dlatego mówię, że może to być samiczka, ponieważ to jest matka. Jest to siostra tej niebieskiej.
Z tej, z tej samej matki i z tego samego ojca, czyli pełna siostra. E, przy czym e, niebieska jest dużo mniejsza, a ta jest po prostu przepotężna. Dlatego e, szpak to też może być e, samiczka, niekoniecznie musi to być samczyk. Tutaj pewności nie mam. Samica jest prześliczna, przesilna. E, wspomniałem, że bardziej mi się podoba niebieska, bo jest bardziej, e, tak powiem, mniejsza trochę. E, wolę mniejsze gołębie, ale jak ktoś lubi duże, silne gołębie, no to ona tego typu jest. Ale ja do niej specjalnie dobrałem samczyka, żeby ją uzupełniał. I ten samczyk jest od niej mniejszy, też bardzo dobrze ułożony, dlatego e, dzieci z tej pary wychodzą super. Mam ich już sparowane kolejny rok w ten sposób, więc to jest matka, matka e, szpaka. No i zaraz pokażę ojca, który zresztą tu siedzi e, na jajkach. Także tu jest ojciec e, szpaka. Ojciec jest e, drobniejszy od samiczki, ale jest bardzo dobrze ułożony. Bardzo lubię te gołębie, po prostu ponieważ one są bardzo witalne, lubią strasznie latać. Bardzo długo latają, bardzo dobrze latają na oblotach, więc mają dużo energii w sobie. Bardzo dobrze też na lotach mi się spisują. No i wywodzą się częściowo z moich sztoli, jak już wspomniałem. <clears throat> O, też pięknie ułożony, nic mu nie brakuje, przy czym on jest takiej średniej budowy, nie jest za duży, średnio mały bym powiedział, więc tą samiczką super się uzupełnia. Piękne dzieci wychodzą, teraz mają następne już jajeczka. No i to jest, są rodzice, rodzice e, trzeciego gołąbka, trzeciego gołąbka z licytacji. Licytacja się kończy jutro o dwudziestej. Tam wpisywać trzeba pod numerem jeden, dwa, trzy. Ale licytować nie pod tu pod filmikiem, tylko żeby się nie mylić, tylko licytować pod filmikiem z licytacją. W ten sposób wygląda. Koniec aukcji o dwudziestej. Kto da najwyższą kwotę za gołąbki, ten <clears throat> wygrywa, bo po prostu fizycznie też nie mam czasu przedłużać aukcji. Więc kto tam da najwyższą kwotę do godziny dwudziestej, ten aukcję wygrywa. O, tak, tak wygląda ten gołąbek.
Skoro już jestem tu w gołębniku rozpłodowym, to pokażę Wam karmę. Jest to karma rozpłodowa, e, zwilżona e, akurat olejem czosnkowym i posypana e, ziołami. Tak, dla zdrowotności im tu naturalne preparaty zioła e, podaję, więc, e, więc zasypuję karmniki. No i tak wygląda karma, którą teraz podaję e, moim gołębiom. E, tutaj, bo akurat się zerwała, jakby ktoś chciał e, widzieć skład, zerwała się karteczka w zielonych workach. Zakupiłem ją w sklepie Defele, rozpłodowa. No i uzupełniam też wodę, więc też tutaj dodamy wodę. Jak wodę przygotowuję, to też Wam pokażę, bo przy, przy wszystkich gołębiach teraz podaję, podaję preparaty, witaminy. Na rozpłodzie już drugi lęk młodych rośnie. Są mi troszkę większe niektóre, niektóre dopiero wylęgnięte, niektóre do obrączkowania. Właśnie mam robotę, bo muszę kilka młodziaków e, zaobrączkować. Tu na przykład stary dziadek, dwa jedenasty rocznik, a nie ma problemu. Dwa, o, dwa młodziaki, dwa poprzednie pokazywałem, a tu dwa kolejne maluszki się wykluły i mimo swojego wieku stary dziadek daje rady. Ale super gołąbek. On jest parowany z córką Van Luna. Tyle fajne, że jak już był sparowany kiedyś z córką Van Luna, dałem koledze, kolega praktycznie postawił na jego córce część swojego gołębnika. Jest super zadowolony z tych gołąbków. Może kiedyś będzie okazja odwiedzić kolegę i pokazać wam te gołębie. W każdym razie świetnie się z córką Van Luna sprawdził. I ponownie jest naparowany na córkę Van Luna, a tamta samica wtedy była naparowana na linię szaleńca i właśnie jego córka z linią szaleńca, z samczykiem z rodziny szaleńca wydała super, super materiał. Kolega bazuje teraz na tych gołębiach. Jest super zadowolony, że tak fajnie mu się gołąbki spisują. No i tu też już karmy zabrakło, więc uzupełnimy.
Karma, woda. Ja dolewam wodę, żeby miałem pełno. W sumie nic więcej nie robię. Nie wymieniam tego. Zmieniłem tu pojniki na te, bo mi te plastiki pomarzły i coś tam rozwaliłem też w mrozy. No i tu też dziadek z dziesiątego roku. O, już ma dwa następne młodziaki. Też go pokazywałem. E, tam na aukcji był młody z niego. E, trójka, numer nawet pamiętam. Trójka to jego dziecko, które tam był licytowany na aukcji z białym piórkiem. On też jest sparowany z samicą, siostrą tej, co jest płowy, i tej, co jest szpak. Także to są kuzyni Płowka i Szpaka z tej licytacji, e, o której wspomniałem, te dwa młodziaki. Także kolejne dwa takie młode już tutaj sobie rosną. E, trzeba je poobrączkować. O, tu kolejny. Widać, jak tam młody z tyłu wystaje, ładnie się grzeje z tyłu. O, widzicie młodzika, jak się grzeje u taty. O. I drugi, tylko tyłeczek widać. Także jak e, fajnie tu wystaje. No i tutaj podaję wodę gołąbkom. E, przygotuję wodę, jest fajny dozownik. E, witaminki dla gołębi. I tu drugi preparat. I tak wygląda przygotowana woda z nowymi preparatami dla wzmocnienia gołąbków. Żeby były zdrowe i żeby dobrze je powoli przygotowywać i do rozpłodu, i do sezonu, wiadomo, lotowego.